Cześć. Jako że absurdalność naszej rzeczywistości osiągnęła powiedzmy 11-12 w skali od 0 do 10, to według mnie najwyższy czas zastanowić się nad tym, co tak naprawdę leży w samym jądrze tego problemu, że ten świat jakoś nie może się podnieść na nogi, tylko stoi na głowie i nam w tym stojącym na głowie świecie wcale nie jest coraz lepiej, a wszystko wskazuje na to, że jest coraz gorzej. Na początek puszczę Wam króciutki kawałeczek wypowiedzi Mariusza z Odmładzania na surowo, bo to tak jakoś pasuje, dobrze by od tego zacząć.
Moja babcia powiedziała, bo ja byłem wygadany chłopak, że ty to pewnie księdzem będziesz. I bardzo tego chciała. Zmarła już bardzo dawno, kiedy byłem jeszcze młodym chłopakiem. Ale to nie ona odebrała mi religijność. Pojechałem kiedyś na plażę, a wychowałem się na Mazurach. Miałem 10-12 lat i zobaczyłem księdza siedzącego na leżaku z kieliszkiem wina i z papierosem w ustach. I cały świat runął mi pod nogami.
No właśnie. I tu na tym przykładzie widzimy, że to my sami dobrowolnie, wolni czy mniej wolni ludzie, ale dobrowolnie pakujemy się w takie właśnie absurdy. Absurdy na przykład wiary w ludzi, którzy mają reprezentować bogów, chociaż sami, tak jak ta babcia Mariusza powiedziała, doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że może nie jedynym, ale głównym przymiotem tego człowieka, który ma rzekomo reprezentować Boga, to jest to, że jest wygadany. Nie jakaś tam charyzma, nie jakiś wewnętrzny dar, jak hipnotyzer, który potrafi cię w parę sekund w inny świat, stan świadomości przenieść. Nie, niczego nie szukamy w tym człowieku w sutannie.
Tylko no, słuchamy, bo on potrafi gadać długo, głośno, wyraźnie i trzymać nas w tym takim zamkniętym kręgu naszej winy, naszej winy, naszej bardzo wielkiej winy. Przy czym, owszem, my jesteśmy winni, ale wina nie leży tam, gdzie nam ten pan w sukience gada, że my nie chodzimy do kościoła, nie dajemy mu na tacę, żeby im się źle nie wiodło, tylko właśnie, że nie bierzemy losu w swoje ręce, tylko szukamy w kościele Boga, który nam załatwi tą sferę niematerialną i ewentualnie jeszcze przejście i bycie, jak już skończymy życie na tym padole. Lekarz, biały fartuch z kolei, zmieniamy czarną sutannę na biały fartuch. Ten to się zatroszczy o nasze zdrowie, bo my sami to zostaliśmy tutaj powołani chyba oj, osy, na zagładę właśnie, bo co byśmy nie robili, a robimy <laughs> z reguły bzdurne i nieracjonalne rzeczy, to no, znaleźliśmy się to na tej ziemi po to, żeby właśnie szukać tylko pułapek, które teraz w przypadku zdrowia właśnie czyhają z każdej strony na nas. Tak jak ten palec Boży. Tak, to może właśnie ten sam palec Boży, o który <laughs> pokazuje właśnie, że teraz ty będziesz miał chorą wątrobę, ty żołądek, ty raka płuc, choćbyś nie wiem co robił. I właśnie ludzie pakują w siebie na przykład, taki jeden tylko mały przykład, nie wiem, bez zastanowienia, coś, co potaniało o ileś tam procent i akurat jest w promocji, bo głównym celem naszego życia stało się poszukiwanie promocji, tak jak myśmy byśmy byli śmietnikiem. I wrzucają w siebie właśnie te promocyjne zdobycze, a potem idą do białego fartucha, żeby im tam wkładał w tyłek szlauch i szukał ewentualnie, co tam się złego zrobiło. No ludzie, jak już jest polip w jelicie, to jest już stan zapalny jelita. To jest źle. O czym wspominam akurat, to jest taki oddzielny, może zrobię o tym film, ponieważ odbierałam dwie koleżanki od gastrologa właśnie po kolonoskopii, jak to po narkozie.
I ten niemiecki gastrolog ani słowem nie powiedział tym koleżankom: kobiety, jedzcie rozsądnie, a może nie będzie, a jest większa szansa na to, że będzie wszystko dobrze. Ten sam właśnie gastrolog dzień w dzień na przerwie idzie do bio, takiego bistro ekologicznego i tam wcina swój ekologiczny obiad. Codziennie. No jasne, że gdyby wszystkim ludzie zaczęli się troszczyć w taki logiczny sposób, na przykład o swoje jelito, to gastrolog musiałby pójść na ciężarówkę, na budowę, <laughs> nie wiem gdzie. No dobra, ale my byliśmy jeszcze przy czarnych sutannach. Otóż na przykład moja babcia i cała wieś, w której mieszkała moja babcia, doskonale zdawali sobie z tego sprawę, że ksiądz jest hazardzistą. To się jakoś tak rozniosło, bo to jeszcze była komuna i pewnie gdzieś tam grać, no nie wiem, rzucało się w oczy, jak ktoś gdzieś tam do kasyna pojechał. No w każdym razie ksiądz był hazardzistą, potrzebował pieniędzy, bo jak to w hazardzie często się przegrywa. Ale budował we wsi kościół, który twierdził, że ma być tak wysoki, taki wielki, że go ma być widać, nie wiem, nie z drugiego końca Polski, <laughs> ale z daleka. No, taki był argument, żeby ludzie dawali dużo pieniędzy, ponieważ taki wysoki kościół, który będzie widać z jak najdalej, no kosztuje, nie? I pomimo, że przychodzili mężczyźni, którzy tam za po prostu z własnej woli, bez pieniążków budowali ten kościół, no to ksiądz nawoływał dawać, dawać. I pomimo, że cała wieś widziała, że on jest hazardzistą, moja babcia też, to szła, dawała, wierzyła w ten wysoki kościół i w te potrzeby. Co ja chcę przez to powiedzieć? No, że sami działamy irracjonalnie, a potem się dziwimy, że świat stoi na głowie, a rzeczywistość jest nie do zniesienia. Tak samo jak z naszą władzą, której tak, tak bardzo potrzebujemy. Władza, elyty, no to jest taki rozdział, który zajmuje nam dużo naszego czasu. Wybieramy sobie jakichś takich pijaczków, cwaniaczków, szemrane postaci, które No jakie one mają przymioty? No chyba, że więcej mogą wypić od abstynenta albo, no może nie tylko. Ale wiecie co? I potem oczekiwanie, że ktoś taki ma kompetencje, żeby poukładać rzeczywistość dla paru dziesiątek milionów ludzi, to ja nie wiem, skąd można w ogóle wpaść na taką ideę. Przecież wśród pszczół czy mrówek królowa, no to ona się czymś wyróżnia. I karmiona żele royal i później jej funkcje, no jest do tego specjalnie stworzona. A nam się ubzdurało po prostu, żeby zdjąć chyba z siebie odpowiedzialność, że ten czy ów, a taki kto, pan jest, to jeszcze powiedzą, no ten lepiej wygląda, to ten będzie mną lepiej zarządzał, postawi krzyżyk. I potem się dziwimy, że mamy taką mizerę, jaką mamy. No ludzie, <laughs> przecież te elyty, ci wybrani, naszych królów, bożków, nawet to określenie tam na górze, to jakoś tak nam insynuuje, że tak bliżej Boga gdzieś tam na górze. <laughs> A my już w tym piekle jeszcze na tej ziemi chyba, nie? No więc wystarczy się chwilę tylko zastanowić, że przecież ich jedynym celem jest to, żeby ten system i ten układ podtrzymać, żeby właśnie elyty miały się dobrze, a cała reszta to co najmniej tak sobie. I dlatego na przykład, zwłaszcza w naszym kraju to jest widoczne, gdzie jakiś czas temu słyszałam o nagoni na jakichś tam biednych rolników, którzy wystawili swoje rzeczy na jakimś takim targu i tu nagonka, że nie mają kas fiskalnych. A to takie było w sumie przedsięwzięcie raz do roku, gdzie oni tam dopiero chcieli wypróbować, jak te ich produkty ewentualnie będą się na rynku sprzedawały. No, a tu już są stróże systemu i elit, które za kasy fiskalne cię zaraz tam, choćbyś nie miał nic, no wsadzą, bo nie podtrzymujesz go. Dlatego tytułowa babcia klozetowa, no może jak już babci klozetowej każą też kasę fiskalną i z każdej złotówki się rozliczać, to może wtedy przyjdzie ten czas, że zrozumiemy, że coś tutaj jest nie tak. No popatrzcie, skoro w tym obłędzie Z ostatnich miesięcy udało się tym elytom zakuć nas w kaganiec, jakoś tak poodstraszać od siebie, żeby się ludzie zaczęli siebie bać, żeby młodym może, najbardziej jest mi ich, znaczy dzieci i młodych ludzi, którzy może się w ogóle posypało prywatne życie, bo w takim decydującym momencie ktoś jak napędzi strachu przed drugą osobą, przed dotykiem, przed bliskością, to kto wie, jakie to będzie miało konsekwencje na całe życie. No więc udało się to na całym świecie ten numer przeprowadzić elytom. To co dopiero, gdyby się te miliony, miliardy tak właśnie też zaczęły zastanawiać i zdać sobie sprawę, że to po prostu wystarczy coś postanowić, ale może coś mądrego i nie przez pijaczków, cwaniaczków i szemrane postaci, tylko właśnie dla nas. I wtedy się skończy może ten cały obłęd. Pozdrawiam serdecznie.